Jesteśmy właśnie w sklepie zabawek jako ochroniarze, ale nie byle jacy, dlatego że ja mam supermoce i moja dziewczyna też ma supermoce. Pokaż Patty im, co potrafisz, pokaż im. Wow, co to jest za bazuka? Zobaczcie, to Iron Man lata! Co jest? Jak ty latasz szybko, patrzcie, Patty, gdzie jesteś? Patty!
Tu jestem.
<laughs> Gdzie lecisz?
Haha.
Patrz, patrzcie, ona lata, widzicie? Bo jest Iron Manem. Pod tym właśnie ubrankiem mamy swoje supermoce bohaterów. Na przykład ja Spidermanem jestem, zobaczcie na to, patrzcie. Spiderman, Spiderman, widzieliście to? Patrzcie to. Spiderman, wow, jak to mnie przyciąga, patrzcie. Wziu, potrafię przez całą mapę przejść w sekundę. Zobaczymy, czy Mr. Funny nam podoła, czy on z nami wygra ze superbohaterami? To się okaże. Oglądajcie do samego końca, otwieramy bramę. Halo, kto tutaj puka? Dowiedz się, co to za dźwięk. Okej, przejdziemy, dowiedzmy się. Ktoś puka właśnie przez to. Chodźmy to sprawdzić. A wy, widzowie, sprawdźcie, czy subskrybujecie mój kanał z dzwonkiem i Patty. Zostawcie u Patty z subika. Ej, gdzie ty masz w ogóle włosy? <laughs> Patty ma pod czapką, no nasze włosy, bo Patty ma takie długie, schowała pod czapkę.
Nie wiem właśnie, co się z nimi stało.
Także wy możecie też kliknąć subskrypcję. Pamiętajcie o subiku i lajkaczu jednym. Z góry dziękuję każdemu. Jednego jakbyście kliknęli. No i też wbijajcie na mój sklep. Ja tutaj wchodzę, okej, i Patty też wchodzi. Zapalmy sobie latarki, bo tu jest ciemno. Okej, jest tu całkiem pusto, nikogo nie ma. Jak coś mam supermoce Spidermana, potrafię wziu, o, przylecieć, widzieliście to? Dobra, idziemy dalej. A i też widzowie, o, zanim klikniemy tutaj, to wy kliknijcie mój sklep. Pamiętajcie o moim sklepie, kliknijcie, wbijcie na smileslow.pl, to ja tam mam koszulki różne, breloki, opaski, poduszki, tam jest moje nowe logo, do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. Jakbyście chcieli, to tam będę też miał dla was za darmo zdjęcie, gratis i naklejki. Okej, klikamy. Boom! I co tu się stanie? Światło się włączyło wreszcie. Woo! Mamy światło, super. Ej, co za dźwięk? Słyszałem jakiś dźwięk. Ej, to był dźwięk jakiejś zabawki. Teraz idziemy to sprawdzić, wychodzimy stąd. Halo, halo, kto to je był? Spiderman leci zaraz, uwaga, Spiderman, Spiderman. <laughs> Ej, czekaj, bo Spidermanowi... O, dobra, teraz działa. Ej, tu są jakieś stopy, ślady. Co jest? Ej, zabawka zniknęła, Mr. Funny, nie ma tej zabawki.
Nie ma jej.
Musimy się dowiedzieć, kto ją zabrał. Co się stało z tą zabawką? Okej, ona weszła tutaj, ślady pokazują, że weszła do kanalizacji, ale my wejść tam nie możemy. Okej, idziemy tutaj. Spiderman leci! Spiderman, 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 a nie! To nieźli super bohaterowie, ty.
Wszyscy padli.
Spiderman. Iron Manie, pokaż jak latasz. Pokazuj Iron Manie. Patrz, patrzcie, lata, Patty lata, przyleciała. Wow! Teraz ma kolej. Siu, lecę! <laughs> Czekaj, bo moja sieć się <laughs> Moja sieć się zacięła, czekaj, ja muszę ją ogarnąć. Jeszcze raz. Ale Patty da radę. Patty to przeszła jako... No co jest grane, halo?
Mnie to nie powinno nawalać.
Uważaj!
Czekaj, jeszcze raz, uwaga, podskoczę, hops, okej, podskoczyłem i hops, drugi raz. Dobra, jestem, dziewczyny. Okej, tu w ogóle z nami jest też Wicka. O, cześć, Wicka nazywa się Czechilla. Wow, jakaś dziewczyna Martyna.
To jest Martyna.
Pozdrówcie Martynę wszyscy w komentarzach, bo tutaj też możecie z nami grać. Okej, idziemy po róże teraz, musimy przejść to. Ej, a po co ja mam tu przechodzić? Jestem Spidermanem. Spiderman, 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 patrzcie, lecę jak Spiderman. Wow, wyszedłem poza mapę, co to było? Co jest? Ej, gdzie ja? Gdzie jestem?
Gdzie jesteś?
<laughs> Jestem na dachu! Normalnie na dachu jestem! Co jest grane? Ej, lecę na dachu, patrzcie, co jest grane, ja lecę poza dach! Ej, gdzie ja jestem? What the hell? Normalnie skaczę tutaj. Ej, tam widzę zabawkę Mr. Funny, lecę, patrzcie, patrzcie, lecę, Spiderman, Spiderman, wow, patrzcie, jak lecę, wow! Ej, widzę zabawkę, ona tutaj jest, tutaj jest, ej, czekaj, bo mnie coś ściąga. Ło, czekaj, lecę, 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 lecę. Okej, jestem, jestem, o nie, żeby wypadł. Jestem tutaj poza sklepem, wyszedłem ze sklepu! Patrz na to, normalnie jako Spiderman jestem poza sklepem, widzisz?
Co?
O lol, a tu drzwi zostały zamknięte, wejść do środka nie mogę. A tu jest sklep Mr. Funny, tu z tymi zabawkami, nie? No i dobra, ale czekaj, o, ktoś tutaj jest, widzę kogoś. Halo? Kto to jest? <laughs> A to ta dziewczyna, tu jestem, patrz. Nie, kto to tam jest? Ej, ty! Halo, tu się obróć! <laughs> Tu jestem, za szybą. Patty, gdzie jesteście? Patrzcie, za szybą jestem.
Tu jesteśmy przed wejściem do jakiejś bramy.
Okej, dobra, spróbuję wejść, okej, lecę do góry, czekaj, lecę do was. Spróbuję wejść, uwaga, wskakuję. Czekaj, czekaj, bo mam problem. Okej, jestem z powrotem? Jestem! O nie, spadłem. Ej, byłem z powrotem. Co się dzieje? Jako Spider-Man potrafię też wychodzić poza mapę. Ej, jest super.
Widzę cię.
Dobra, idę, idę, patrzcie. Lecę Spider-Man, Spider-Man. Widzisz to, Patty? Patrz, wleciałem i teraz jestem z powrotem, patrz, ja nie muszę tego przeskakiwać, przechodzić.
Widzę.
Ja to mogę przylecieć za swoją pajęczyną siecią, którą mam. Dobra, idziemy dalej, dowiedzmy się, co się stało z Mr. Funny i musimy go pokonać. Patty, pokaż swoją bazukę. Walniesz go z bazuki, dobra? Patrzcie, jaką Patty ma bazukę, bo Patty jest Iron Manem, która ma też rakiety.
Tak. Ło.
O, co się stało? O nie, nie ma świateł. Patty wal rakietami jak coś. Gdzie iść? Lewo czy prawo? Ktoś idzie. Czekaj, nie myślałem, dobra, po lewej. Patty, jak coś...
O!
O! Co się stało? A, rozwaliłaś mnie! Co mi zrobiłaś?
A!
O, jeszcze on mi wyskoczył! Co się stało? Dobra, po dłuższej chwili jestem u Patrycji. Jesteśmy razem, użyłam swoją sieć. Siu, lecę do góry! Lecę, Spider-Man! Okej, jestem. Teraz mamy do przeskakiwania, zobaczcie, jest tutaj taki parkour, ja go nie będę przeskakiwał. Patty też możesz, ej, użyj swoich supermocy i lataj. Patty, zejdź na dół, patrzcie na to, patrzcie, Patty, zejdź na dół, okej. Patty zeszła na dół, zobaczcie, jak lata, widzicie ją? Patrzcie, jak ona lata! Patrz, jest na dole i lataj teraz! Iron Man, używaj swoich supermocy! Patrzcie, leci, leci! Wow! Patty! Teraz moja kolej. Ziu, lecę teraz ja! Patrzcie, wow! Ej, dzięki temu pajęczynie, patrzcie, wow, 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 ale trzeba z tym uważać, dlatego. Ziu, lecę, patrz, ciągnąłem się prawie, prawie, uwaga, Patty, patrz, łap mnie, łap mnie! Ziu!
I jestem! Widzieliście to w sekundę, dosłownie w sekundę, a ten chłop musi skakać i cienias.
Jesteś.
Dobra, my super bohaterowie idziemy rozwalić Mr. Funny. No a teraz musimy tu przeskoczyć, okej, używam. Siu, Superman, super. Ej, halo, co się stało? Ej, walnąłem się od niej niechcąco. O nie, najgorzej. Teraz przeskakuję, hops. Ej, gdzie jest moja pajęcza sieć? O nie, ona zgubiła się. Ugh. No nie, dlaczego? Wałki spadłem. Moja super sieć, gdzie ona jest? Czekaj jeszcze raz, muszę to przeskoczyć. Okej, zaraz będę teraz lecę, teraz lecę. Lecę, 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 co się dzieje, co się dzieje? Zbugowałem się nad ścianie. Chłopie, co się dzieje? Okej, przeskakuję to. No, dałem radę to przeskoczyć. Ej, ta sieć czasami się buguje. Ej, czemu ja biegam w miejscu? Ej, co jest? Ej, patrzcie, ja biegam w miejscu, Patty, widzisz to? LOL!
Nie, dla mnie stoisz.
Ej, patrz, ale ja widzę, jak normalnie biegam. Patty stoi, ja biegam, XD. A tu jest Mr. Funny jako Squid Game lalka. Patrzcie, on się patrzy. Czy to gra w czerwone światło? Ej, to jest czerwone światło, zielone światło. Patrzcie, Patty leci se normalnie. Patty se przyleciała normalnie. Lol, jak ty to zrobiłaś? Teraz moja kolej. Lecę, Spiderman, Spiderman. Patrzcie, przyleciałem to. O, co jest? W suficie jestem. Spiderman, Spiderman, Spiderman. Patrzcie, dałem radę. Od razu w sekundę to przyszedłem z Patty, a Patty se lata, lol. Ej, Patty, walnij w niego bombą, zobaczymy, co się stanie. Walnij w jego bombą, daj. Patty teraz uderza. Wal w Mr. Funny, dostał! Rakieta przyleciała, w nogi mu, w nogi mu dawaj. Uwaga, wow, dostał! Patty nawala Mr. Funny! Patrzcie na to! Kolejny raz, ale nie pada niestety.
<laughs> Dostał, ale nie padł.
Dobra, idziemy dalej. Niestety on nie chce paść, bo jest mechanizmem, takim robotem. Dobra, idziemy dalej. Co jest, lasery? O nie, tu będzie ciężko.
Oj.
Patty! Ej, tu nie można latać.
<laughs>
Trzeba przeskakiwać. O lol, trzeba uważać, dobra, hops, hops, teraz będę latał, uwaga. Pajęcza sieć! Siu, lecę, dobra, <laughs> haha, przeszedłem to. Teraz tu można latać, można, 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 wspinam się, wspinam się, wspinam się. Lecę na sam szczyt, lecę, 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 lecę. I przeszedłem to w sekundę. Cały ten dół, patrzcie, w sekundę. <laughs> A Patty, ty jedziesz? Co ty robisz?
Tak, do góry.
Ej, Patty jedzie, patrzcie, ja już tu jestem, Patty, patrz, ja już tu jestem.
Gdzie?
No tutaj, patrz, a Patty.
Tak szybko?
<laughs> Ej, Patty jedzie Iron Manem, przecież ty mogłaś latać, czemu ty jechałaś? Dobra, idziemy dalej. Teraz co tutaj mamy? Potrzebujesz ręki, co? Co to jest? Ej, tu będzie walka z zabawkami? Czekaj, musimy czekać, proszę czekać, 7 sekund, 6. Widzowie, kto zdąży kliknąć łapeczkę w górę? Za 4 sekundy, klikajcie łapeczkę, 3, 2, kto zdąży? Jedynka teraz! I kto zdążył kliknąć łapeczkę? O, odsuniło się, o co tu chodzi? Zdobyć się w bezpieczne miejsce. Aha, musimy wejść w bezpieczne miejsce, okej, no to dawaj, patrzcie, wszedłem od razu. W sekundę wszedłem. Okej, jestem. No Patty leć do góry, a Patty leci jako Iron Man. Ej, super, dobra, Patty będzie u góry, będziesz nawalała go normalnie z broni, weź tam wyląduj. Ej, idzie robot!
A, nie!
Uważaj, to on jako robot, on będzie rozwalił klocki Lego. Nawalaj z niego w tego, nawalaj z...
Nie mogę, bo muszę gdzieś stanąć, wtedy spadnę na dół.
To weź, spróbuj tam stanąć na tych klockach Legach. O nie, on to rozwala. Czekaj, Spiderman, lecę, lecę! Siu, lecę, Spiderman, Spiderman. Lol, jestem na dachu. A nie, nie jestem. Ej, patrzcie, potrafię tutaj, wejdę gdzieś tutaj, czy nie? Jest, wszedłem, ej, patrz to! Cheatuję normalnie, chłopie, patrz to! A, Nie wiem, zobaczył mnie. O, nie może wejść, patrz, nie może wejść, cienias! <laughs> Brrr, nic nie zrobi. Stoję w miejscu. Nie... Patty też stoi, patrzcie tutaj, Patty u góry. Wow!
Gdzie on jest?
Uważaj, on jest na dole tutaj. Uważaj, Patty! Żeby... O nie, Patty padła.
O nie, złapał mnie.
Ostrożnie. Jest, wygrałem, ja wygrałem, mogę przejść dalej. Patrz, wyjście jest. A ty, Patty, masz wyjście, czy nie?
Nie.
O lol, Patty, ej, musisz używać więcej jetpacka, więcej lataj. I do góry musisz też.
Chciałam go zestrzelić.
Dobra, teraz spróbujmy, lecę na dół, uwaga. Siu, pajęcza sieć. Ej, ej, fajnie, teraz tu schodzę, widzicie? Wow, jak lecę, Spider-Man, Spider-Man. Okej, wylądowałem, <laughs> jak w kołowrotku. Co jest grane? Ja dalej biegam, ty, dalej chodzę. Ej, patrzcie na to, jak ja tik, tik, tik nawalam. Dobra, otwieramy, uwaga. Cium, otworzyłem. Potrzebuję Ironmana, Patty, Ironmanko, chodź tutaj. Ej, co tu jest? Za ciemno.
Idę.
Ale tu ciemno jest. Czemu tak tu ciemno? Halo, jest tu ktoś? Halo? Czemu tu tak ciemno jest? Dobra, ej, patrzymy, musimy się stąd wydostać. O nie, jeszcze ciemniej. Nic nie widzę. Halo? O, jak się wystraszyłem! Ej, dobra, <laughs> nie spodziewałem się tego. Krzyknąłem jak baba, nic nie widziałem, lol, ale mnie przestraszył. Dobra, teraz użyję swoich... Ej, Iron Manko, chodź, dawaj. Musisz mi pomóc, musisz go rozwalić.
Tu się zablokowało.
Z rakiety musisz go rozwalić. Dobra, lecę, Spiderman. Ej, czemu tu mi się nie działa? No, działa, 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 działa. Okej, patrzcie, jak przyleciałem. Lol, ej, czekaj, bo nie mogę stanąć. Co jest grane? Ej, dobra, widzę strzałkę, czekaj. Wow, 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 wow. Jest, prawie jestem, prawie jestem. No nie mogę przejść, ej, co się buguje, coś się buguje, coś się buguje, nie mogę przejść. Ja, złapał mnie! Ej, z pajęczyną go walnąłem w łeb. Ty, dostał ode mnie w łeb z pajęczyny. Dobra, jest strzałka, jest strzałka, jest strzałka, wchodzę, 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 jest, wszedłem, ha, przyuciekłem mu, dobra. Teraz jesteśmy gdzieś tutaj w magazynowni. Dobra, okej, ale on dostał ode mnie z pajęczyny w łeb, to dobrze. Ej, widłak tu jest, lol, cało się ścigać widłakiem? Ha! Ej, będę mógł używać pajęczyny, czy nie? Ty, mogę... Co? Mogę widłakiem pajęczyną normalnie nawalać, lol, patrzcie na to! Normalnie używam pajęczyny na widłaku! Ja latam! <laughs> Co jest? Dobra, okej, jedziemy, jedziemy, rura, rura. Miu! O, nie, nie mogę przeskoczyć, jest, przeskoczyłem, użyłem sieci, normalnie przeskoczyłem, ej, pa, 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 o nie, wleciałem. Ej, a patrzcie, moja sieć działa, widzicie? Tu jest moja sieć. I dojeżdżam do końca, dojechałem, jestem, dojechałem, okej. Widłakiem jesteśmy, teraz wchodzimy do góry i zobaczmy, co tam będzie, czy ten Mr. Funny, bo chętnie bym go zaplątał w pajęczynę jeszcze raz. Okej, jesteśmy, zabawna gra 4, co? Co za gra? Ej, co to zabawna gra, nie rozumiem. O co tu chodzi? Mam wskoczyć? Wskoczyłem do jakiegoś tunelu. Co to jest? Ej, ja mam skakać? A mogę używać Spider-Man, czy nie? Patrzcie, używam Spidermana, ja skaczę wysoko! Co jest w jakiejś grze? Lol, jakiejś dziwnej. Ej, skaczemy jako Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Ej, nawet w tej grze mogę używać sieci tego pajęczyny. Okej, teraz przeskakujemy, jestem jak Mario teraz dosłownie. O, zbieram jakaś bomba. Wziąłem, wow, wybuchło! Co to było?
Dobra, skaczemy tu, jesteśmy w jakiejś innej grze, Mr. Funny! Co to było? Ej, dobra, muszę używać sieci tutaj mojej pajęczynej. Wow, przeszedłem, okej, dałem radę. Jako Spider-Man. To miejsce było szalone. Co jest grane? Dobra, i teraz jesteśmy, muszę przejść do środka. Uwaga, to się otwiera czy nie? A, zamknięte jest. Muszę wejść do góry. Okej, no to lecę. Siu! Ej, pajęczyna sieć działa, jest! Okej, zadziałało. Teraz musimy tu przejść? Tak, musimy tutaj przejść, bo te drzwi na dole były zamknięte. Co jest? Ej, nie widziałem tego. O lol, tu jest jakiś wielki wiatrak na dole, musimy na niego uważać. To użyję sieci, patrzę, uwaga. Siu, czekaj, gdzie jest moja sieć? Sieć, pojaw się! Okej, leci. Siu! Patrzcie, jak się ładnie wciągam w ogóle. Okej, dobra, jestem. Pięknie. I lecimy dalej. Przechodzę dosłownie w sekundę tam. Siu, sieć, ale się wciągnąłem, lol, widzieliście do środka, perfekcyjnie wręcz. Teraz musimy uważać, tutaj Mr. Funny leżą, więc nie mogę ich zahaczyć. O, tutaj leżą, patrzę. O, ja wstał, jak mnie przestraszyło, co to było? Okej, spróbuję jeszcze raz pajęczyną siecią przelecieć, uwaga. Ale tu jest ciemno. Czekaj, czekaj. I uwaga, pajęcza sieć. Leć. Ciu. O nie, nie działa. Wywaliłem się. Pff, <laughs> sam leżę, o nie. No jeszcze raz musimy, uważajmy, bo ta sieć tutaj się nie mieści. Ostrożnie, żebyśmy nie weszli. Dobra, nie wszedłem. I teraz musimy wejść do góry. To były zabawki takie złe, nieużywane, stare, nie? A przechodzimy i teraz mamy, jest zabawna gra piąta. Co? Jaka zabawna gra? No nie, co my teraz mamy? Co, spadanie? A to będzie łatwe. Pff, to będzie bardzo łatwe. Ale czekaj, jak tam mam teraz wejść? Tutaj, a mam piłką celność czy coś? Chyba mam piłką celność, uwaga. Siu, ocelnąłem czy nie? Czekaj, mam piłką celność czy nie? Uwaga, rzucam. Pół, leci! I celnąłem, dobra, super. A, bo to jest zielone, więc nie mogę wejść jeszcze. A ja już wchodzę, patrzcie. Lecę, Spider-Man, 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 <laughs> haha! Przeszedłem to w sekundę, cieniasy, idę dalej. Pui! Przeszedłem to, przeszedłem to, wchodzę normalnie sobie elegancko, patrzcie, w sekundę! Ja to jestem najlepszy, jedziemy, ciuch, ciuch, do przodu, do przodu, wiś tam ją. A Patty nie ma, Patty się zagubiła, nie wiem. Patty, gdzie jesteś? <laughs> Patty!
Ja już przeszłam to.
Co? Patty przyleciała, już przeszła. Dobra, my jedziemy pociągiem. Cioch, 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 cioch. Jedziemy do samej góry, wiś tam ją, szybciej. A mogę użyć pajęczej sieci? Czekaj. Patrz, ej, wyszedłem z Ej, rozleciałem się, wyszedłem. Ty, z pociągiem, co się stało? Rozwaliłem pociąg. Rozwaliłem pociąg! Spidermanem, ty! Mr. Funny tu jest w pociągu normalnie. Jadę pociągiem jego. Okej, wspinamy się pod górę. Już nie będę używał pajęczyny, żeby się nie zbugować. Okej, wspinamy się, jedziemy, jedziemy. Patrzcie, jak wysoko. Wow, jak bardzo wysoko. Co jest grane? Ej, gdzie my wylądujemy? Wow, co jest? Wlecieliśmy na dół, wywalamy się pociągiem, o nie! W jakąś kolorową dziurę lecimy. Co teraz się stanie? Mój pociąg się rozwala. O nie! Co się teraz stanęło? Co teraz mam wyjść? Lecę na dół, musimy uważać! Uważajmy, sieć Spider-Man! Patrz, przeżyłem, Spidermana używałem sieci. Haha, przeżyłem. I co, cieniasy, przeżyłem, bo jestem Spider-Manem, nie padłem. I patrzcie, jestem. Okej, teraz gra końcowa, mamy jakąś końcową grę. Co to jest? Stoi Mr. Funny, patrzcie, jako robot. Ha, pokonam cię!
<laughs> Może jednak nie? Ja ci zaraz dam, zemsta będzie słodka! Wskakuje Spider-Man, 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 Spider... <laughs> I teraz muszę skoczyć na dół. Okej, mam bazukę i teraz wlatujemy do góry z powrotem. Okej, jestem u góry, patrzcie. Teraz go będę nawalał z bazuki. Uwaga, uwaga, teraz wejdę, czekaj, hops, przeskoczę sobie tutaj. I zaraz walniemy go. A masz! Z bazuki go nawalam z góry, jest to działa, patrzcie, ha, nawalam go i co cieniasie? A ma... Ej, on nie pada, czemu? O nie, dlaczego to nie pada z góry? Ale tu zrobione 300 IQ. A nie, pada, czekaj, pada czy nie? Tak, pada, rozwalam go, pada! Normalnie życie mu mija. Tak, to działa! Z góry nic mi nie zrobi, patrzcie! <laughs> Haha, i co? Słabiaku, Mr. Funny. Zostało mu ostatnie życie i pada, rozwaliłem go z góry! Jako Spider-Man, Spider-Man, haha, na swojej świeci swojej. Patrzcie, lecę! Wziu! Spider-Man, Spider-Man. Patrzcie, jak fajnie! <laughs> Haha, rozwaliłem Mr. Funny dosłownie w sekundę. I jestem, wygraliśmy! Woo! Ha, tu są inni też youtuberzy, Lanky Box. Wow, super, ej, ja też add me, please. <laughs> Też tu jestem. Wow, daliśmy mały plac zabaw, pokonałem go jako Spider-Man. Patrzcie, ziu, lecę normalnie sobie na smyczy. Na tym, <laughs> na pajęczyny ja mówię, na pajęczynie lecę. Dobra, pięknie, udało się, widzowie, wbijajcie też na mój sklep, pamiętajcie o moim sklepie, koszulki mam, bluzy na smileslow.pl, pierwsza linia w opisie, do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie prawdziwe, z autografem, gratis naklejki, zamawiajcie, wbijajcie. A ja potrafię tutaj sobie latać. Ej, mogę wlecieć poza mapę? Tak, ja lecę do góry. Wow, ej, tam jest księżyc piękny. Jestem na teraz, co to jest? A, to było to kolorowe. Ej, patrzcie, jaki tam księżyc jest ładny. Wow, ale piękny. Widzowie, wy też jesteście tacy piękni jak ten księżyc. <laughs> Do jutra!